Rekordy Guinnessa mogą być naprawdę zadziwiające. Od największych jedzonych porcji jedzenia po niesamowite wyczyny fizyczne. Dziś przyjrzymy się pięciu najdziwniejszym rekordom, które naprawdę istnieją. Największa liczba tatuaży na jednym ciele. Rekordzistą jest Lucky Diamond Rich, artysta z Nowej Zelandii, który jest wytatuowany w 100% swojego ciała, w tym powiekach, wnętrzach ust, a nawet przestrzeniach pomiędzy palcami i uszami. Lucky pokrył swoje ciało ponad 1000 tatuaży i wieloma rodzajami piercingu. Największa pizza na świecie. W styczniu 2023 roku youtuber Airrack i Pizza Hut stworzyli w Los Angeles największą pizzę na świecie, ustanawiając nowy rekord Guinnessa. Gigantyczny przysmak miał powierzchnię 1296 m2, bijąc poprzedni rekord o 34 m2. Do jej przygotowania zużyto ponad 6 ton ciasta, ponad 2 tony sosu, niemal 4 tony sera i 630 tysięcy plasterków pepperoni. Pizza została przekazana lokalnym organizacjom charytatywnym. Barry Chappelle z Los Angeles w Kalifornii trafił do Księgi Rekordów Guinnessa, tworząc największą kulę z wyżutych gum do żucia. Poświęcił na to 6 lat systematycznej pracy, wykorzystując wyłącznie gumy Nicorette. Kula waży imponujące 79,3 kg, a jej obwód wynosi 157 cm. Koszt gum zużytych do stworzenia tego rekordu szacuje się na około 97 tysięcy złotych. Według danych dostarczonych przez pana Barry'ego, na ogromną kulę składa się łącznie 95 200 wyżutych gum Nicorette. Najwięcej hula hop kręconych jednocześnie. Rekord należy do Marawy Ibrahim z Australii, która kręciła 200 hula hop jednocześnie. Marawa trenowała miesiącami, by opanować technikę równoczesnego kręcenia tak dużej liczby obręczy. Co ciekawe, był to jej czwarty rekord, jeśli chodzi o tę kategorię. Najdłuższy język. Nick Stoeberl z Kalifornii jest dumnym posiadaczem najdłuższego języka na świecie, który mierzy 10,1 cm, od czubka do końca dziąsła. Sama część języka Nicka, która wystaje poza usta, jest dłuższa od całego języka przeciętnego człowieka. Dzięki swojemu unikalnemu rekordowi Nick zyskał rozpoznawalność, a jego język jest używany w licznych sztuczkach i programach telewizyjnych.